Cześć wszystkim. Obsługa analityczna w kontakcie system kropka guru kropka markets. Zacznijmy od podsumowania danych dla firmy. Jeśli to konieczne, możesz go zatrzymać. Możesz dokładniej rozważyć wszystkie parametry badanej organizacji. Przyjrzymy się obecnym podstawom organizacji Constellation Brands Incorporated, ticker S T Z. Przegląd powstał na podstawie danych aktualnych na dzień siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji guru kropka markets firma Constellation Brands należy do podkategorii Narko. W analizie bierze udział pięćdziesiąt dziewięć organizacji, jest to wynik bardzo reprezentatywny. Przyjrzymy się tabeli zamówień pod koniec tego filmu. Wynik dla firmy minus sześć na dziesięć punktów. Średnia ocen dla podkategorii dwa i jedna dziesiąta P K T. Jeśli spojrzeć szerzej, ogólnie na całą amerykańską giełdę. Należy zwrócić uwagę, że średni wynik dla całego rynku ogółem to jeden i osiem dziesiątych P K T. Wobec wyniku spółki wynoszącego minus sześć punktów Constellation Brands. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki Constellation Brands i akcje podkategorii. Widzimy, że w ciągu dwunastu miesięcy zapasy Constellation Brands Incorporated wykazał dynamikę minus dwadzieścia dziewięć i dwie dziesiąte procent. Zmianom cen w tej podkategorii sprzeciwia się trzydzieści osiem i dziewięć dziesiątych procent. Nie mówi to nic definitywnie, ale należy wziąć pod uwagę ten fakt. Kapitalizacja rynkowa spółki Constellation Brands wynosi trzydzieści trzy i osiem setnych miliarda dolarów, a kapitalizacja podkategorii wynosi sześćset osiemdziesiąt pięć miliardów dolarów. Constellation Brands Incorporated ma udział na poziomie czterech i osiemset trzydziestu jeden tysięcznych procent. Jest jedną z małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na siedem i osiemdziesiąt jeden setnych miliarda dolarów, a kapitalizacja podkategorii wynosi sto osiemdziesiąt cztery miliardy dolarów. Constellation Brands stanowi udział w wysokości czterech i dwustu czterdziestu dziewięciu tysięcznych procent. Po porównaniu udziałów giełdowych i wartości księgowej zobaczymy, co następuje. Zajęty udział Constellation Brands Incorporated w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi cztery i osiemset trzydzieści jeden tysięcznych procent. Kapitalizacja bilansowa wynosi cztery i dwieście czterdzieści dziewięć tysięcznych procent, czyli o dwanaście procent mniej niż udział wartości rynkowej. Ocena udziału organizacji w rynku i wartości księgowej podkategorii zła minus jeden P K T.
Zobowiązania finansowe badanej organizacji wynoszą trzynaście i cztery setne miliardów dolarów. Zobowiązania finansowe do kapitalizacji księgowej wynoszą sto sześćdziesiąt siedem procent kapitałów spółki. Ocena na podstawie poziomu zadłużenia firmy zła minus jeden punkt. Stosunek ceny rynkowej przedsiębiorstwa do jego zysku wynosi zero. Natomiast średnia w podkategorii wynosi dwadzieścia jeden i trzy dziesiąte, czyli jest znacznie gorsza niż w podkategorii. Ocena wskaźników wartości rynkowej do zysku na tle spółek w podkategorii bardzo zła minus dwa P K T. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł minus osiemdziesiąt jeden milionów dolarów. Przewidywane zyski na następne dwanaście miesięcy wstępnie szacuje się na dwa tysiące pięćset trzydzieści pięć milionów dolarów. To o trzy tysiące trzynaście i sześć dziesiątych procent więcej niż obecnie. Ocena przewidywanego przyszłego zysku na tle spółek z podkategorii akceptowalny zero punktów. Wskaźnik wartości spółki do przychodów wynosi trzy i dwie dziesiąte. Średnia w podkategorii wynosi trzy i trzy dziesiąte, to o trzy procent mniej niż w podkategorii. Ocena relacji ceny akcji spółki do wskaźników przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły dziesięć tysięcy dwieście dziesięć milionów dolarów. Przewidywane przychody na kolejne dwanaście miesięcy nie są znane. Co jest wyjątkowo niekorzystne dla perspektyw spółki. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii złe minus jeden P K T. Marża wynosi minus osiem dziesiątych procent, przy średniej w podkategorii piętnaście i cztery dziesiąte procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi szesnaście i dwie dziesiąte procent. Ocena rentowności sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami firm w podkategorii akceptowalna minus pięć dziesiątych P K T. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi dwa i siedemset dwadzieścia cztery tysięczne procent. To o siedemdziesiąt siedem procent mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. C E O pokazuje brak równowagi w aktualnej cenie rynkowej przedsiębiorstwa Constellation Brands Incorporated, prawdopodobnie w kierunku rewaluacji. Wysokość kapitału rynkowego na jednego pracownika firmy wynosi trzy tysiące sto dwadzieścia jeden tysięcy dolarów. Natomiast dla podkategorii tysiąc siedemset sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wskaźnikami organizacji wynosi siedemdziesiąt siedem i trzy dziesiąte procent.
Ocena wysokości kapitału zakładowego przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii akceptowalny zero punktów. Wielkość zysku na każdego pracownika firmy wynosi minus siedem i siedem dziesiątych tysiąca dolarów. Ze średnią w podkategorii osiemdziesiąt dwa i sześć dziesiątych tysiąca dolarów. A różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dziewięćdziesiąt jeden procent. Oszacowanie zysku na każdego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami firm w podkategorii akceptowalny minus pięć dziesiątych punktu. Przychód na indywidualnego pracownika organizacji wynosi dziewięćset sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów. W podkategorii znajduje się pięćset trzydzieści sześć tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi osiemdziesiąt procent. Oszacowanie sprzedaży dla każdego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii akceptowalna minus pięć dziesiątych P K T. Wolumen transakcji sprzedaży wynosi trzy i pięć dziesiątych procent, przy średniej dla podkategorii jeden i jedna dziesiąta procent. Jest to ocena możliwego krótkiego wycisku. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom pięćdziesiąt trzy procent Constellation Brands. W podkategorii poziom ten wynosi około pięćdziesiąt osiem procent. Technicznie rzecz biorąc, papiery wartościowe podkategorii są wyceniane w przybliżeniu tak samo jak akcje Constellation Brands. Aktualna wycena akcji spółki wynosi około sto osiemdziesiąt trzy dolarów. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około dwieście jedenaście dolarów. Różnica między obecną ceną a konsensusową prognozą wynosi około piętnaście procent. Przejdźmy do tabeli zamówień, która jest dla Państwa dostępna. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte w danym sezonie przez system informacji i oceny referencyjnej guru kropka markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy papierów wartościowych Constellation Brands Incorporated System oceny informacji i referencji guru kropka markets podjęto następującą decyzję. Otworzyć transakcję w dół po cenie stu osiemdziesięciu trzech i trzech setnych dolara amerykańskiego za akcję. Zamówienie zostało otwarte ze względu na stosunkowo niską ocenę firmy.
Ocena spółki została dokonana w oparciu o podejście oceniające wskaźnik Akimy. Take zysk wynosi sto sześćdziesiąt sześć i czterdzieści pięć setnych. Stop loss ustawiony jest na sto dziewięćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt jeden setnych. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. W tym przypadku transakcja zostaje ustalona automatycznie na podstawie wyników sesji z dnia siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatni dzień roboczy przed tą datą. Serce T A P będzie głównym zleceniem kupna. Film z głównej transakcji został już opublikowany na tym kanale. Przy zamykaniu jednego ze zleceń podstawowego lub bilansującego, kolejność przeciwna ustalana jest po cenie rzeczywistej. Bardzo dziękuję publiczności za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjnego guru kropka markets. Wszyscy jesteście naprawdę najlepszą publicznością na całej planecie.